10 najpiękniejszych plaż na świecie. Numer 10. Plaża Tulum w Meksyku. Tulum to mała rybacka miejscowość w Meksyku na półwyspie Yucatan w prowincji Quintana Roo, nieopodal ruiny prekolumbijskiego miasta Majów. To, co wyróżnia Tulum, to właśnie jego bliskość do najpiękniejszych ruin Majów w Meksyku. To tutaj, w jednym z najbardziej zabytkowych i kulturalnych miejsc w Meksyku i na świecie, mamy jedną z najlepszych na świecie plaż. Ruiny Tulum to starożytne miasto otoczone 12-metrowym murem, położone na skalistym klifie, z którego roztacza się widok na spektakularną plażę. Z hordami turystów odwiedzających każdego dnia obszar ten nie jest dokładnie prywatny, ale szeroki odcinek białego piasku i hipnotyzujące turkusowe wody Karaibów to więcej niż wynagrodzenie. Numer 9. Plaża Navajo w Grecji. Grecka plaża Navajo położona jest na północno-zachodnim krańcu wyspy Zakynthos. Została uznana za najpiękniejszą plażę na świecie, tak wynika z raportu przygotowanego przez Flight Network. Ranking Flight Network powstał na podstawie opinii 1200 ekspertów, dziennikarzy, redaktorów, blogerów i agentów zajmujących się turystyką. Na liście znajdują się plaże z Ameryki Środkowej i Południowej, Australii oraz Europy. Najpiękniejszą w opinii ekspertów jest plaża Navajo, położona na greckiej wyspie Zakynthos. Miejsce to słynie z wraku statku wyrzuconego na brzeg w latach 80. XX wieku, stąd też inna nazwa plaży – Zatoka Wraku. Na piękno tego miejsca wpływają też krajobrazy wysokich klifów łamiących się w zakole, krystalicznie czyste Morza Jońskiego oraz plaża z jasnym piaskiem. Uwielbiana przez turystów Zatoka Wraku najlepiej prezentuje się z górującej nad nią skarpy. Plaża Navajo jest jednym z najczęściej fotografowanych miejsc na wyspie. Znajduje się w niedostępnym miejscu i można do niej dotrzeć wyłącznie łódką z portu Porto Vromio. Numer 8. Plaża Grace Bay, Turks i Caicos na Karaibach. Turks i Caicos to 40 wysp i kajów, z których Providenciales jest głównym ośrodkiem turystycznym. Wyspy są koralowo-wapienne i głównie nizinne. Część z nich jest bezludna. Blue Hills jest najwyższym wzniesieniem i ma zaledwie 49 metrów nad poziomem morza. Na wyspach występują lasy namorzynowe i bagna. To tutaj, na północnym brzegu znajdziesz Grace Bay. 19 km raju, czyli perfekcyjna mieszanka słodkiego piasku i przejrzystej wody, otoczona przez system raf koralowych z bajecznym snorkelingiem i nurkowaniem. Klimat jest tutaj podzwrotnikowy, względnie suchy, a temperatury wynoszą od 21 do 32 stopni Celsjusza.
Numer 7. Plaża Whitehaven w Australii. Whitehaven to największa wyspa archipelagu 74 wysp Whitsundays w stanie Queensland na wschodzie Australii. Od lat uznawana za jedną z najpiękniejszych plaż na świecie. Można się na nią dostać prywatnym samolotem albo na łódce czy statku. Plaża rozciąga się na długości 7 km. Piękno tego miejsca polega na tym, że nigdy nie ma tam tłumów. Jest wyłożona białym i drobnym piaskiem, która w prawie 99% składa się z krzemionki. Whitehaven jest otoczona krystalicznie czystą wodą, w której widać ryby i inne stwory morskie. Nie bez powodu plażę nazwano Whitehaven. White po angielsku znaczy białe, a Haven przystań. Plaża Whitehaven jest trzecim najbardziej fotografowanym miejscem w Australii, zaraz po operze w Sydney i górze Uluru. Cudowny widok rozchodzi się z Hill Inlet, który jest stałym punktem wielu wycieczek. Punkt widokowy na wzgórzu oferuje bajkowy widok, od którego ciężko oderwać wzrok. Plaża Whitehaven nigdy nie wygląda tak samo. W porze odpływu można zaobserwować pasma piasku wystające nad powierzchnią wody, natomiast w porze przypływu piasek miesza się w turkusową wodą. Numer 6. Plaża Baio do Sancho w Brazylii. Baio do Sancho znajduje się na odległej wyspie Fernando de Noronha, aktywnym archipelagu wulkanicznym złożonym z 21 wysp na Oceanie Atlantyckim, położonym około 350 km od wybrzeża północno-wschodniej części Zatoki Brazylijskiej. Musujące szmaragdowe wody i miękkie białe piaski otoczone są klifami o wysokości 75 metrów. Do plaży można dotrzeć tylko łodzią lub pieszo szlakiem przez ujście w skalnej ścianie z kilkudziesięcioma nierównymi śliskimi schodami. Plaża jest idealna do snorkelingu. Numer 5. Plaża Trunk Bay St. John na Wyspach Dziewiczych w Stanach Zjednoczonych. Trunk Bay jest uznawana za jedną z najpiękniejszych plaż na świecie. Położona jest na wyspie St. John, należącej do leżących w basenie Morza Karaibskiego Wysp Dziewiczych Stanów Zjednoczonych. Znaczną część mierzącej nieco ponad 50 km² wyspy obejmuje Park Narodowy Trunk Bay. Zatoka Trunk znana jest ze względu na szlak podwodny, popularny wśród turystów podziwiających rafę koralową. Numer 4. Plaża Maya Bay, Koh Phi Phi w Tajlandii. Maya Bay to oszałamiająco piękna osłonięta zatoka na tajlandzkim Koh Phi Phi z pierścieniem białego piasku otoczonym liśćmi mangrowymi i wysokimi wapiennymi ścianami pokrytymi gęstymi liśćmi. Łatwo zrozumieć, dlaczego reżyser Danny Boyle wybrał tę plażę na kultową plażę w filmie Niebiańska plaża z Leonardo DiCaprio. Główna plaża w zatoce ma około 200 metrów długości i charakteryzuje się jedwabiście miękkim, białym piaskiem z podwodnym, kolorowym koralem i egzotycznymi rybami w wyjątkowo czystej wodzie.
Numer 3. Plaża w Cannes i Saint-Tropez na Lazurowym Wybrzeżu. Cannes, zaraz po Nicei, to najpopularniejsza miejscowość Riviery Lazurowego Wybrzeża. Co ważne, w Cannes plaża jest piaszczysta, bo gdzie indziej na Lazurowym Wybrzeżu są plaże kamieniste ze skałami. Cannes epatuje klasą, stylem i nonszalancją. Nikt tu nie będzie za stary na bikini czy zgorszony topless. W Cannes warto poopalać się chociaż jeden dzień, by popatrzeć na piękne przystanie z luksusowymi jachtami o rozmiarach małego transatlantyku, na zatoki i promenadę biegnącą wzdłuż słonecznej plaży. Na promenadzie wokół Palais de Festival odciski dłoni pozostawili m.in. Brooke Shields, Brigitte Bardot, David Lynch i nasz Andrzej Wajda. Po Cannes czas na Saint-Tropez. To właśnie w Saint-Tropez w latach 50. nakręcono film I Bóg stworzył kobietę z Brigitte Bardot. Oszałamiający sukces filmu miał wpływ na rozkwit małej i spokojnej osady rybackiej odizolowanej na końcu półwyspu w ulubiony kurort światowego establishmentu. Stojące w starym porcie jachty, nabrzeże pełne malarzy ze sztalugami i mieszkańcy pochłonięci grą w petanque w cieniu wiekowych platanów. Właśnie w Saint-Tropez miesza się atmosfera ekskluzywności, intymności z atmosferą małej prowansalskiej osady. Wspaniała piaszczysta jest plaża di Tahiti, około 4 km na południowy wschód od miasta, przechodząca w plażę de Pampelonne. W okolicy jest też sporo odosobnionych plaż dla nudystów, na przykład plaże de Escale albo La Moutle, do której prowadzi ulica, przy której stoją dwa domy Brigitte Bardot. Numer 2. Plaża Polihale Beach na Hawajach. Polihale znajduje się na najbardziej zapierającej dech w piersiach plaży na hawajskim archipelagu. Ten, wydawałoby się opuszczony odcinek o długości 11 km na zachodnim krańcu wyspy Kauai, jeden z najbardziej malowniczych wysp na świecie, znajduje się kilka kilometrów od najbliższego miasta, zachowuje atmosferę zaklęć i tajemnic, wciąż żyjących na Hawajach. Na plażę można dotrzeć jedynie słabo oznakowaną boczną drogą, więc raczej pojazd z napędem na cztery koła jest mile widziany. Numer 1. Plaża Anse Source d'Argent na Seszelach i ex aequo Miami Beach i Kokomo na Florydzie. Jedna z najbardziej fotografowanych plaż na świecie, oślepiające białe piaski Anse Source d'Argent rozpościerają się na La Digue, jednej ze 115 wysp, które tworzą nam rajski archipelag na Oceanie Indyjskim. Plaża błyszczy na tle ogromnych granitowych głazów noszonych przez czas i pogodę.
Rafa przybrzeżna zapewnia ochronę przed falami oceanu, dzięki czemu turkusowa woda jest idealnym miejscem do pływania. Dobre miejsce do obserwacji unikalnych ptaków i żółwi. Jej minusem jest słaba dostępność, gdyż w okolicach nie ma hoteli. Na samą wyspę Landiguł można się dostać wyłącznie łodzią lub wpław. Mimo tego plaża cieszy się sporą popularnością wśród miłośników nurkowania, opalania i pływania. Natomiast Miami Beach i Kokomo, Floryda. Co roku miliony ludzi przyjeżdża tu zwabionych słońcem, czystym niebem, malowniczą plażą i czystą wodą. Miami to plaża, o której się marzy. Jest legendarna chociażby ze względu na długość. 56 km rozkoszy nad Atlantykiem. Ciągnie się między cyplem South Beach na północy, a Sunny Isles, Key Biscayne oraz na licznych niezamieszkanych wyspach rozrzuconych na Atlantyku. Biały piasek i plażowe leniuchy, błękitno-zielona woda oceanu, surferzy walczący z falami, dyżurujący ratownicy jak ze słonecznego patrolu. Collins Ave to promenada, której biegnie wzdłuż plaż, mimo że ulicę otacza zwarta ściana hoteli i wakacyjnych domów, wcale nie utrudnia to dostępu do wód oceanu. A skoro mowa o plażach w Stanach Zjednoczonych, należy wspomnieć też o kultowej plaży Kokomo, znanej z piosenki Beach Boys. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!